Podczas Nocy Muzeów czekają nas jeszcze dwie atrakcje. Właściwie te atrakcje, jak też wszystkie te przedsięwzięcia są, są możliwe do zrealizowania dzięki temu, że nas wsparł finansowo zarówno marszałek województwa opolskiego, jak i prezydent miasta Opola. I teraz tak, dla wszystkich uczestników mamy niespodziankę w postaci czerwonego autobusu londyńskiego, który będzie krążył między naszymi muzeami. Pierwszy kurs o godzinie osiemnastej, kolejne co czterdzieści pięć minut. Przystankiem startowym jest przystanek na ulicy Mozarta. Następnie nasz autobus zatrzymuje się przy kościele garnizonowym w Szczepanowicach oraz jedzie do Muzeum Wsi Opolskiej. Potem wraca i znowu przystanek startowy przy ulicy Mozarta, więc serdecznie zapraszamy do odwiedzania wszystkich naszych miejsc, z tego względu, że transport jest przygotowany. I kolejną istotną rzeczą jest znana już wszystkim zabawa pod tytułem Znajdź intruza. W co najmniej czterech naszych instytucjach należy odszukać, na, na wystawach należy odszukać obiekt, który nie pasuje do charakteru danej ekspozycji. Jeżeli ktoś odnajdzie tego tak zwanego intruza, ponieważ nie pasuje, musi zgłosić ten fakt osobie pilnującej, naszemu pracownikowi czy wolontariuszowi, który potwierdzi to pieczątką na naszej ofercie. I na pierwsze osu-, na pierwsze pięćset osób, które zbiorą po trzy pieczątki, czekają upominki. Trzy pieczątki, trzy pieczątki, trzy. Mamy trzy. Na pierwsze pięćset osób, które zbiorą po trzy pieczątki, czekają upominki. Tymi upominkami są nasze super kapelusze.
Agnieszka Kamińska, Departament Kultury, Sportu i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego. Jestem tu w imieniu oczywiście jednego z organizatorów, głównie marszałka województwa opolskiego, pana Andrzeja Buły, jak również wicemarszałka odpowiedzialnego za kulturę Zbigniewa Kubalańcy. Co nas cieszy, ponieważ trzy instytucje spośród tutaj wszystkich zgromadzonych są to instytucje finansowane z budżetu województwa opolskiego, a mieszczące się na terenie miasta Opola. Bardzo nas cieszy właśnie ta współpraca. Dziękuję strasznie i bardzo gorąco liderowi tej edycji dwunastej, pani dyrektor Monice Ożóg, za to, że, że wzięła to na swoje barki, oczywiście przy pomocy wszystkich dyrektorów instytucji i tutaj też.
Ja przepraszam, ja się bardzo broniłam, bo byłam nowym dyrektorem i nie chciałam.
<laughs> No ale, ale no każdy musi jakieś tam swoje frycowe zapłacić, to są pierwsze frycowe Wydaje mi się, jak patrzę i słucham tego wszystkiego, to rzeczywiście będzie wspaniała edycja, wspaniała impreza. Natomiast no, ja też chciałabym podziękować wszystkim, wszystkim pracownikom, wszystkich instytucji. Słuchajcie, mamy fantastyczny dzień, bo osiemnastego akurat maja wychodzi, wypada Noc Muzeum, ale muszę Państwa poinformować i też gorąco poprosić Państwa, aby tego osiemnastego maja złożyć wspaniałe życzenia na Dzień Muzealnika, bo właśnie przypada w tym dniu Dzień Muzealnika. Więc zapraszam wszystkich mieszkańców Opolszczyzny, Opola do tego, żeby właśnie, żeby uczestniczyli w tych instytucjach kultury i to będą najlepsze życzenia pod słońcem dla wszystkich naszych muzealników. Ja oczywiście będę składać jeszcze osiemnastego, natomiast bardzo proszę Państwa o uczestnictwo. Wspaniałe, bawmy się, pokazujmy naszą tradycję, naszą kulturę i bardzo serdecznie dziękuję za te pomysły wszystkim zespołom, wszystkim pracownikom, bo wszyscy jesteście bardzo zaangażowani w tą kulturę. Pracujecie z pasją, muzealnicy to pasjonaci, powiedzmy sobie szczerze, i dziękuję jeszcze raz i zapraszam gorąco. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.